Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny na kanale Strategia 20% rocznie na GPW. Na tej naszej strategii w ubiegłym tygodniu nie dokonywaliśmy żadnych zmian na portfelu, także tutaj ten slajd się statystyki zamkniętych operacji się nie zmieniły. Nie zmienił się również ten wykres. Tak wygląda obecnie nasz portfel. Tak naprawdę śladowa zmiana na portfelu versus ubiegły tydzień, bo to jest tam o 100 zł. Różni się stan naszego portfela. Mamy 21 tysięcy zysku na tym naszym portfelu. Tak wygląda wykres zysku w czasie, w danych tygodniowych i może przejdźmy sobie w takim razie do tego, jakie sygnały padły zakupu i sprzedaży w ubiegłym tygodniu. Jak widzimy, ta lista jest całkiem spora, także zobaczymy, czy coś będziemy chcieli kupić, sprzedać. I tak, pierwsza spółka Decora. Decora, tak naprawdę klasyczna odwijka i nie ukrywam, kupię tą spółkę, licząc gdzieś na nowe szczyty. Spółka zachowuje się bardzo dobrze. Tutaj też była odwijka i poszło kolejna fala wzrostowa. Kto wie, może teraz pójdzie następna. Także Dekorę kupujemy do swojego portfela, ale też jeszcze jeden warunek. Proszę zobaczyć, jest wykres dzienny i tutaj mamy lukę. Tak, mamy bardzo dużą lukę, 10%, no nie, trochę mniej. Dlatego też będę chciał kupić Dekorę pod warunkiem, ale gdzieś właśnie tutaj w okolicach zamknięcia tej luki, czyli po jakieś 51 zł. Jeżeli Decora spadnie do tego poziomu, to ją kupię, a jeżeli nie spadnie, no to raczej nie. Ale na pewno będę się w tym tygodniu jej przyglądał. Jeżeli będziemy gdzieś próbować zamknąć tą lukę, to wtedy bardzo chętnie zakupię tą spółkę. Kolejna spółka, a to jest nasza spółka Sanok, tak, po obronie miesięcznej wyjście, kto wie, czy wreszcie nie pokonamy tego tutaj. Proszę zobaczyć, tutaj jest na Sanoku kilka razy już dochodziliśmy do tego miejsca, tak? Tu jest na pewno ważny opór.
A jak to wygląda jeszcze? Może na liniowym jeszcze będzie lepiej to widać. No nie, świecowy też był dobry. I tutaj na pewno, proszę Państwa, jest duży opór w tym rejonie. Kto wie, przejście po przetestowaniu średniej miesięcznej, wyjście tutaj na nowe szczyty, no to byłaby naprawdę fantastyczna sprawa, bo otworzyłby nam się, to byłby naprawdę bardzo, bo tutaj to w tej chwili, co jest oporem, zamieniłoby się we wsparcie i to mogło być silne wsparcie i spółka mogłaby, że tak powiem, naprawdę iść w okolice ceny takiej, w której już od dawna nie było. Także trzymamy kciuki za Sanok, to jest spółka, którą mamy w portfelu, także zobaczymy. Kolejna spółka, Selvita. I Selvita też wygląda dobrze, natomiast proszę zobaczyć, tutaj jest średnia kwartalna nasza. Tak? Jesteśmy w obrębie średniej kwartalnej i jeżeli byśmy wyszli powyżej tej średniej, to można się wtedy ustawiać do zakupu. Na razie nie, ale spółkę na pewno będziemy obserwować, bo wygląda dobrze. Cóż mamy dalej? PBX. To jest spółka, którą mieliśmy w portfelu. Tutaj ją sprzedawaliśmy. No i cóż, trzeba będzie odkupić, tak? Drożej, no ale to nie wstyd drożej odkupić. Tutaj nas tak naprawdę pięknie zachowała się na przetestowaniu średniej miesięcznej. Może niepotrzebnie sprzedaliśmy spółkę, natomiast no nie wiedzieliśmy, jak to się zakończy. Także dzisiaj ją, w tym tygodniu ją odkupimy, licząc na to, że ewentualnie będziemy bronić się na średniej miesięcznej, gdzie spółka już raz była, przetestowała średnią miesięczną, wybroniła. Także kupujemy spółkę do portfela. I mamy jeszcze spółkę LPP. LPP ze względu na to, że jest spółką, która cena tej spółki jednej akcji to jest prawie 16 tysięcy złotych, teoretycznie nie powinna być brana do naszego portfela, gdyż proszę pamiętać, że do portfela kupujemy spółki, Z ceną, gdzie wartość zakupu wynosi 4000 zł. Natomiast biorąc pod uwagę to, że mamy rachunek w XTB. XTB daje nam możliwość kupienia akcji cząstkowych, tak? Także kupimy tą spółkę. Spółka zachowała się, proszę zobaczyć tutaj, fatalna świeca po dziwnych informacjach, które się pojawiły. No ale cóż, to był retest, retest do średniej kwartalnej. Tu też był retest do kwartalnej. Także wyszliśmy powyżej połowy tej czerwonej świecy tygodniowej. Także no cóż, kupujemy licząc na nowe szczyty. Tutaj nie ma jakichś wielkich dywagacji, bo widać naprawdę siłę na tej spółce. I cóż, no spróbujemy kupić. Daje nam możliwość takiej XTB, więc kupmy. Kolejna spółka. No tutaj niech Państwo sami zobaczą. No co tu dużo mówić. No. Typowy trend boczny, absolutnie żadnych zakupów, niczego. Póki co nas ta spółka absolutnie nie interesuje. Jeżeli chodzi o spółki, które są do sprzedaży, jest Onde, to jest nasza spółka portfelowa, ale my tutaj na Onde bronimy się na średniej miesięcznej, także nie sprzedajemy spółki, trzymamy ją w portfelu. A jak w ogóle zachowały się w ogóle nasze spółki portfelowe w ubiegłym tygodniu? Bo było kilka spółek, które zachowały się bardzo pozytywnie, no i kilka takich, które nas trochę zawiodło. To przejrzyjmy sobie nasze spółki portfelowe. Arctic. Arctic bez historii w ubiegłym tygodniu. Atal również, to jest nasz świeży zakup. CDR, no CDR cały czas, kiedyś może w końcu przebijemy tą średnią miesięczną i może chociaż przetestujemy tą średnią kwartalną. Na razie zostaje w portfelu. Cognor. Cognor to jest właśnie jedna z tych spółek, która w ubiegłym tygodniu zachowała się bardzo dobrze w naszym portfelu. I Cognor tutaj proszę zobaczyć ponad 11% zysku i dochodzi do swoich, no tak, no, dochodzi do swoich szczytów Cognor.
Oczywiście szczytów w tej fali wzrostowej, tak? Bo historyczne szczyty są jeszcze sporo dalej. Aczkolwiek dobre zachowanie spółki. Mam nadzieję, że wyjdziemy z tego tutaj na te nowe szczyty i gdzieś podążymy może w kierunku na północ. Comarch to też jest spółka, która zachowała się dobrze w ubiegłym tygodniu, przetestowana średnia tygodniowa i ruch do góry, brawo Cognor. Dino, no to jest kolejna, to jest spółka, która póki co jest rozczarowaniem. Bronimy się na średniej kwartalnej. Jak przypominam, ta spółka nigdy nie była poniżej średniej kwartalnej, także liczymy na to, że jednak nie będzie chciała trafić pod tą średnią kwartalną. Jeżeli tak będzie, no to wtedy bez sentymentu pozbędziemy się spółki. Enter bez większej historii w ubiegłym tygodniu. Ferro, dobry tydzień, to jest też ta spółka, która się wyróżniła w naszym portfelu, 5,5% zysku. Wychodzimy na nowe ATH. No tak, to jest historyczna ATH po zamknięciach. Także brawo, brawo Ferro. Handlowy, początek tygodnia bardzo dobry, później spadkowy, ale to chyba jak wszystkie banki. Millennium, no to jest właśnie spółka, która nas w ubiegłym tygodniu rozczarowała, minus 8%. Mirbud, no Mirbud też zachowuje się póki co, no po tej świecy i informacji o emisji, no, wygląda to słabo. Zobaczymy. Nie wiem, jeżeli byśmy spadli poniżej tygodniowej, to nie wiem, czy byśmy się nie pozbyli Mirbudu. Monnari dobrze nie sprzedawaliśmy, przynajmniej póki co gdzieś może wrócimy tutaj powyżej tych tutaj jest i kwartalna, i miesięczna, i tygodniowa, także poczekajmy. Ondo omawialiśmy. Oponeo bardzo dobrze wyglądało, natomiast końcówka tygodnia była trochę słabsza, natomiast spółka zachowuje się ogólnie całkiem, całkiem. PKO BP minus 4% w ubiegłym tygodniu, czyli to tak jak pozostałe banki.
Rainbow, delikatny spadek, ale też raczej bez historii. No tak, Rainbow cały czas tutaj przypominam, jesteśmy na równowadze korekt, także póki jesteśmy w obrębie tego prostokąta, tak naprawdę nic wielkiego nam nie grozi. Sanok to też jest spółka, która zachowuje się bardzo dobrze, ale ją już też omawialiśmy. Synektik. Synektik to jest kolejna spółka, która w ubiegłym tygodniu nas rozczarowała. Minus 6,5%, ale też przypominam o równowadze korekt, także do tego poziomu tak naprawdę możemy zejść. No i to jest też poziom naszej średniej gdzieś tej tygodniowej, tak? Także jeżeli mielibyśmy spaść poniżej, to absolutnie zamykamy pozycję. Ale szykując się na ewentualny odkup. Torpol, no Torpol też nie najlepszy tydzień, też równowaga korekt. To, co rysowaliśmy sobie w ubiegłym tygodniu. Toya też równowaga korekt, jak widzimy, bez większych historii w ubiegłym tygodniu. Jesteśmy na średniej tygodniowej. No i XTB, które tak naprawdę po zamknięciach jest na nowych ATH, zarówno na tygodniach, jak i na miesiącach, także dobre zachowanie spółki. Podsumowując naszą strategię w oparciu o średnią tygodniową, kupujemy PKBX, LPP i Dekorę, z tym, że przypominam, Dekorę będę chciał kupić na pewno, jeżeli będziemy testować lukę i gdzieś w okolicach testu tej luki, natomiast jeżeli nie, no to tutaj jeszcze decyzji nie podjąłem. Następnie strategia retest średniej miesięcznej. Sygnały zakupu, które wygenerowały się w ubiegłym tygodniu, to była Wirtualna i Votum. Te spółki kupiliśmy do portfela. Tutaj jest print screen z rachunku w XTB, realnego rachunku, realny rachunek, realne pieniądze. I tak wygląda nasz portfel na tą chwilę. Natomiast tak jak mówię, no tutaj niespecjalnie się przejmuję, bo to jest dopiero początek tej strategii.
I na koniec disclaimer, oczywiście przedstawiane w niniejszym opracowania treści posiadają wyłącznie charakter informacyjny oraz edukacyjny. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.